Zobaczcie, remont wystartował, natomiast zanim zaczniemy budowę głównych hali, no to musimy porządek zrobić w tych, które są, żebyśmy mogli spokojnie pracować. Prawda, Jacku?
Oczywiście.
No.
Ja lubię tą zabawę, ty.
Mega. Słuchajcie, dzieje się. Wiosna nadchodzi, a z wiosną nadchodzą wielkie prace. Zobaczcie, dziury wykopane, najpierw kanalizacje i inne rzeczy. Eee, dlaczego to robię? Bo tak się długo zastanawiałem, czy robić tu centrum Duda Garage, czy nie robić centrum Duda Garage. Rozrzucone są tutaj warsztaciki w różnych punktach i to jest problematyczne, dlatego że e, samochód Vito, który jest, nie ma go tutaj, kursuje cały czas między warsztatami, są to duże koszty i tak dalej, ale przede wszystkim plan jest taki, żeby, uwaga, zrobić coś wreszcie i otworzyć się dla Was. Dlatego, że dostaję mnóstwo wiadomości, czy naprawię Wam samochód, czy jestem w stanie przyjąć, oczywiście przy tych projektach, które są długofalowe, motosporty i tak dalej, jest to bardzo trudne. Natomiast postanowiłem, że skoro jestem w stanie w jakiś sposób Wam pomóc i tutaj liczę na Wasze komentarze, może odezwą się te osoby, którym udało się pomóc telefonicznie, czy jakąś wiadomością, jaka jest usterka i po roku okazuje się, że usterka została rozwiązana, no to postanowiłem, że budujemy centrum Duda Garage po to, żebyście mogli tutaj przyjeżdżać, żeby nie były terminy dwa lata i tak dalej, i tak dalej, żeby troszeczkę tego swojego doświadczenia, tej swojej wiedzy wykorzystać też dla Was, cudownych widzów. Dlatego powstaje tutaj jedna hala duża, ten budynek będzie remontowany, magazynu się pozbędziemy. Tu oczywiście jakieś dobudówki, przebudówki, dlatego że tą starą halę musimy w tej chwili odnowić, żeby sobie zrobić pełne warunki pracy tak, żeby można było spokojnie pracować i wtedy spokojnie robić to, co jest. Dlaczego spokojnie? Dlatego, że to nie będzie trwało, umówmy się, no pół roku, tylko będzie trwało dłużej, bo na to trzeba dużo pieniążków, bardzo dużo. Kredyty nie sprzyjają. Na razie czekamy, aż będą obniżone stopy procentowe, to wtedy będzie szybko. Słuchajcie, jeżeli jesteście fachowcami w dziedzinie budowlanej, no to liczę też na Waszą pomoc w jakiś sposób. Piszcie i rozpoczynamy wielką przygodę z budową centrum Duda Garage. Przyczepa, która miała jeździć ze mną, jest w środku odfikana, jest przebudowywana, jeżeli chodzi o schowki, ale się jej pozbywam, także jest do sprzedania. Jest miejsce na dwa samochody, windy, tam jest wszystko nowe, w środku telewizory wyjeżdżane z sufitu, osiem miejsc do spania, kuchnia, prysznice, klimatyzację i tak dalej, i tak dalej. Z zewnątrz tylko ją trzeba umyć, okleić i będzie cacy. Natomiast no chodźmy tutaj, bo to jest dalej część Duda Garage. Ta hala będzie burzona, tutaj stanie duża hala druga, gdzie w części tej hali chcę zrobić taką wystawkę moich samochodów, słuchajcie. Często tutaj przyjeżdżacie, wchodzimy do namiotu, później jedziemy w inne miejsce. Chcę, chcę, że jak przyjedziecie, żebyście mogli wejść, napić się kawy, pooglądać te samochody, żeby one były ładnie postawione w jednym miejscu, żebyście mogli sobie też ich podotykać, ocenić, jak są wykonane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także wielkie wyzwanie przede mną. Czuję się bardzo młodo, także postanowiłem, że jeszcze lecimy z tematem i ile sił wystarczy i o ile w kieszeniach wystarczy, to pomału, sukcesywnie pewne rzeczy będziemy, będziemy robić. Też e, zaprojektowałem halę, która myślę, że będzie idealnie skonfigurowana, jeżeli chodzi o pracę przy samochodach, tak bym to nazwał ogólnie, e, pracę przy samochodach. I jest taki pomysł, żeby zrobić zaprojektowane, gotowe warsztaty, które będą miały dwa stanowiska, socjalkę i tak dalej, razem z wyposażeniem ze wszystkim, także jak ktoś będzie chciał młody wystartować e, z warsztatem samochodowym, mam nadzieję, że będzie coraz więcej młodych ludzi, którzy będą chcieli mieć warsztaty własne samochodowe, małe warsztaciki, których jest bardzo, bardzo, bardzo e, potrzeba, których brakuje w tym momencie, a są to naprawdę bardzo dobre pieniądze, jeżeli chodzi o zarobkowość. Dzisiaj mechanik już nie jest człowiekiem z młotkiem, z brudnymi rękami e, i tak dalej, tylko są to już e, tacy lekarze, którzy naprawiają samochody i oby takich ludzi było e, jak najwięcej. My w Akademii staramy się e, pomagać młodym ludziom, żeby ich ukierunkować w dobrym kierunku, żeby ich dobrze wyszkolić. No i wtedy, wracając do tego, takie gotowe warsztaciki. Słuchajcie, ktoś coś zamówił i będę miał warsztat. Przyjeżdża, stawiają to w dowolnym miejscu, oczywiście pozwolenie na budowę i tak dalej, płyta, razem z wyposażeniem, ze wszystkim. I człowiek wchodzi, otwiera drzwi, robi kawę i pracuje. I tak byśmy chcieli zrobić. Wszystkie narzędzia, które podstawowe są potrzebne, żeby nie kupować głupot, nie szukać, żeby nie mieć jakichś alternatywnych, dziwnych e, pomysłów, tylko ma wszystko, co potrzeba w rozsądnych pieniądzach i to, co wystarcza, żeby nie było przerostu formy nad treścią, ani nie było badziewia, które e, gdzieś tam e, niechcący, nabierając doświadczenia też kupujemy, albo kupujemy dużo rzeczy, które w ogóle nie są potrzebne, albo używa się raz na sto lat. Także słuchajcie, rozpoczynamy przygodę z główną siedzibą Duda Garage. Trochę to potrwa, także będziemy to oglądać pewnie przez najbliższe <laughs> nie miesiące, ale lata.
Ale chciałbym, żebyście widzieli, jak to wszystko powstaje, a wypiszcie w komentarzach, czy chcecie. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, będzie dużo komentarzy odnośnie tego, że chcecie patrzeć, jak to wszystko powstaje, to wtedy będziemy regularnie nagrywać materiały o tym, zrobimy serię po prostu Duda Garage powstaje. Także czekam na Wasze komentarze. Od Was wszystko zależy, czy będziemy nagrywać to dalej, czy nie. Oczywiście nie zapomnijmy o samochodach i projektach, które cały czas są tworzone. Także do zobaczyska. Jak to, e, jak ten kawałek leciał? Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco i tak będzie.